Cześć! Dziś pokażę Wam, jak obliczyć pole trójkąta, gdy znamy współrzędne wszystkich wierzchołków tego trójkąta. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie zachęcam. A teraz zaczynamy. Na początek zobaczymy, jak ten trójkąt wygląda. Umieszczę go w układzie współrzędnych, czyli pierwszy wierzchołek minus trzy i cztery w dół, jeden, dwa, trzy, cztery, czyli tutaj mamy A, B. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i minus jeden. Tutaj mamy B i C, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, czyli mamy C. Połączymy, żeby zobaczyć, jak on wygląda. Jeden bok, drugi bok, trzeci bok. Tak wygląda ten nasz trójkąt w układzie współrzędnych. I teraz jak możemy policzyć jego pole? No wydaje się, że najprościej można policzyć to pole ze wzoru, który wszyscy bardzo dobrze znamy, czyli pole to jedna druga podstawa razy wysokość. Więc tą wysokość sobie też naszkicujemy pod kątem prostym, wysokość i podstawa, na którą ta wysokość spada. Ok, czyli tak, potrzebna nam jest długość podstawy i potrzebna nam jest długość wysokości. Zapiszmy sobie wzór, może tutaj u góry. Pole to jedna druga A razy H, czyli potrzebna nam długość podstawy A B. A to możemy policzyć bardzo prosto, bo długość odcinka już potrafimy liczyć. Korzystamy z pierwszego wzoru, który omawialiśmy na długość odcinka. A, B. Tutaj mamy, może sobie tutaj napiszmy, że to będzie x jeden, y jeden, x dwa, y dwa i podstawiamy do wzoru, czyli mamy x dwa, czyli sześć, minus minus trzy, czyli plus trzy do kwadratu, czyli tutaj mamy x dwa minus x jeden, a teraz będzie y dwa minus y jeden, czyli dalej plus x, y dwa, czyli minus jeden plus cztery do kwadratu. No i całość pod pierwiastek. No i teraz wyliczamy, czyli mamy tutaj pod pierwiastkiem dziewięć do kwadratu plus trzy do kwadratu, czyli mamy dziewięć do kwadratu osiemdziesiąt jeden dodać dziewięć, czyli pierwiastek z dziewięćdziesięciu po rozłożeniu to jest dziewięć razy dziesięć, czyli trzy pierwiastki z dziesięciu. No i tą prostszą część zadania mamy za sobą. Teraz ta trudniejsza, dlatego że no, długość tej wysokości to nic innego jak odległość punktu C od prostej A B.
Ale żeby tę odległość wyznaczyć, potrzebujemy w pierwszej kolejności wyznaczyć równanie ogólne prostej A B. A potem policzymy odległość punktu od prostej. Będziemy teraz wyznaczać równanie ogólne prostej A B. I tutaj skorzystam sobie ze wzoru na równanie prostej przechodzącej przez dwa punkty i liczę na początek współczynnik kierunkowy A, czyli mamy Y B, no teraz bym musiała zamienić, <laughs> tutaj mamy X A, Y A, X B, Y B, tu będzie X C, Y C, czyli Y B minus jeden minus Y A, czyli minus minus, czyli plus cztery przez X B, czyli sześć i minus minus X A, czyli mamy plus trzy. Czyli tutaj mamy cztery minus jeden, czyli trzy dziewiąte, czyli jedna trzecia. No i wkładam to do równania, czyli mamy y minus Y A, Y A, czyli minus cztery, czyli będzie minus minus, czyli plus cztery, równa się a, a już sobie policzyliśmy, czyli jedna trzecia, x minus X A, czyli minus minus znowu, czyli plus trzy. No i teraz przekształcimy to sobie, czyli mamy y plus cztery jest równe jedna trzecia x plus jedna trzecia razy trzy, czyli jeden. No i przekształcamy to do postaci ogólnej. Na początek pomnożymy razy trzy, żeby pozbyć się tutaj tego ułamka, czyli mamy trzy y plus cztery razy trzy, dwanaście. To jest równe, no tutaj ta jedna trzecia się skróci, czyli x plus trzy. No i zrzucam wszystko na jedną stronę, tak żeby to już było w tej postaci, którą chcemy. Powiedzmy, że będę zrzucać na prawo, czyli mamy x minus trzy y i trzy minus dwanaście minus dziewięć równa się zero. No i tutaj już mamy postać ogólną. I jak mamy postać ogólną, no to teraz będziemy liczyć odległość punktu od prostej. Będziemy liczyć odległość punktu C od prostej A B, czyli odległość punktu C od prostej A B. I teraz co nam tutaj będzie potrzebne? Na pewno współrzędne punktu C, tutaj je sobie zapiszemy, czyli trzy, trzy i to jest to nasze x zero, y zero oraz te współczynniki przy równaniu tutaj ogólnym prostej. Możemy je sobie zapisać.
A, B, C. A to jest to, co zawsze stoi przy x, czyli tutaj jeden, B przy y, czyli minus trzy i C wyraz wolny, czyli minus dziewięć. Czyli wszystko już mamy i pomalutku będę podstawiać tutaj do tego wzoru. Czyli mamy moduł i a razy x zero, czyli jeden razy x zero, czyli trzy. Przypominam, x zero, y zero jest tutaj. Dodać b, czyli minus trzy razy y zero, czyli trzy. I jeszcze plus c, czyli minus dziewięć przez a kwadrat plus b kwadrat, czyli mamy jeden kwadrat plus minus trzy kwadrat. No i teraz to trzeba poprzeliczać, czyli mamy tutaj trzy minus dziewięć minus dziewięć przez, no i mamy jeden do kwadratu, czyli jeden plus dziewięć. No i po przeliczeniu, no tutaj mamy minus piętnaście, no ale moduł z minus piętnaście, czyli mamy tutaj piętnaście przez pierwiastek z dziesięciu. No i to, co policzyliśmy, czyli ta odległość punktu od prostej, to jest właśnie nasze h. Czyli już jesteśmy na samej końcówce, w końcu możemy policzyć pole, czyli jedna druga, długość odcinka A B, czyli nasze A, trzy pierwiastki z dziesięciu, razy nasze h, czyli piętnaście przez pierwiastek z dziesięciu. No i bardzo ładnie te pierwiastki się skracają, trzy razy piętnaście, czterdzieści pięć i jeszcze połowa, czyli dwadzieścia dwa i pół. I to jest pierwszy sposób. A teraz pokażę Wam drugi sposób, tylko przy użyciu wzoru. Ten wzór jest w tablicach maturalnych i spokojnie można sobie z niego korzystać. Nie będę już szkicować tego trójkąta, to jest dokładnie ten sam trójkąt, tylko w inny sposób policzymy jego pole. Jeżeli chodzi o ten wzór, to tutaj tak naprawdę występują tylko współrzędne naszych punktów. Wydaje mi się, że jedynym problemem jest to, żeby się nie pomylić, więc dobrze sobie opiszemy X A, Y A, X B, Y B, X C, Y C. I tak naprawdę będziemy podstawiać tylko do tego wzoru i mamy X B, czyli sześć, minus X A, czyli będzie minus minus, czyli będzie sześć plus trzy. Zamykam nawias, otwieram kolejny. Y C minus Y A. Y C minus minus Y A, czyli znowu będzie trzy plus cztery. Minus, otwieram kolejny nawias i tutaj mamy Y B, Y A. Y B, czyli minus jeden i Y A, czyli znowu minus minus. Czyli mamy minus jeden plus cztery. No i ostatni nawias. Mamy X C, X A, czyli X C to jest trzy, no i znowu minus minus, czyli plus. Czyli trzy plus trzy. No i teraz właściwie zostały nam już tylko rachunki, czyli jedna druga, sześć plus trzy, dziewięć razy siedem minus cztery minus jeden, trzy razy sześć. Czyli mamy jedna druga, dziewięć razy siedem, sześćdziesiąt trzy minus trzy razy sześć, osiemnaście. Po odjęciu zostaje nam jedna druga z moduł czterdzieści pięć, no to jest czterdzieści pięć, wiadomo, już to możemy moduł znieść, czyli mamy połowę z czterdziestu pięciu, czyli dwadzieścia dwa i pół. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i do zobaczenia w następnym odcinku.